No, przenosimy się na chwilę o jedną literkę w dół alfabetu, albo wzwyż, jakkolwiek by sobie to wyobrażać, ale w tym przypadku w dół na listę. <laughs> Medellin to kiter. Tak jak mówiłem pewnie w innych filmikach, czy tam w opisie. A nie, to ten filmik jest prywatny. Znaczy niepubliczny. Może go kiedyś odpubliczny. SUNTZU na żywo numer 1. Jak Turek kitował i Turek wyleciał. No, Medellin to kiter. Kiedyś rzeczywiście kitował. I za każdym razem jak kitował, dostawał ostrą reprymendę i w końcu się oduczył. Czyli widzimy, w SUNTZU nie tolerujemy zachowań takich jak kitowanie. No to kiter i się dodaje owanie, tak? Kitowanie, kitowanie. Kiter to jest kiter, tak? Mamy kite, podstawowe, znaczy czasownik, a kiter, czyli ktoś to kajtuje. Właśnie. Kajtuje na polski kituje, jak się mówi, wykitować, nie? I tutaj mamy kituje. Jak będzie to kiter, ale nie to będziemy oglądać. Będziemy oglądać Matima, który występował tutaj pod innym nickiem. Konkretnie chyba z Dzisiek Siekierą. O właśnie, z Dzisiek Siekierą. Zaraz wam udowodnię, że to on. A jeśli nie będzie już możliwe udowodnienie tego, to i tak mam screeny sprzed kilku dni, gdzie tam jest to udowodnione. Ha, ha, ha. Żeby nie było, nie? Matim to Matim. A potem napiszę, nie? Że bitwa z Matimem, a on będzie, znaczy, a wy myślicie, ale to nie jest Matim, to jest jakiś dzisiaj z siekierką. No. Okej, proszę bardzo. Pyk. Niech tam sobie się rozstawiają. Ba, nawet niech się szybciej rozstawiają. Aha, trzeba się zalogować. Dlatego jestem offline, żeby nikt mi tutaj nie pisał w trakcie kręcenia filmików. Okej, o, Matim, mamy go, proszę bardzo. Wchodzimy na jego profil. O tak, czekając, aż się to otworzy, może troszeczkę je zwolnię, bo wysłałem właśnie filmik na YouTube. To troszeczkę może zwalniać. Matim to czołowy gracz Husarii, kiedyś grupy PL, Planet Elite GPL. No i tak, szukamy konkretnie tego. Indium. Proszę bardzo, to on. Ron nie daje pcheniu. Ono w Husarii mają takie zwyczaje troszeczkę wulgarne. Ale każdy tak ma. Znaczy, niektórzy w większym, niektórzy w mniejszym stopniu. No ale oczywiście każdy przeklina. Aż nie? Proszę bardzo. Mam kolegę, który nie przeklina. Próbowałem go zmusić wczoraj przez pół godziny i się nie dało.
Dobra. Mniejsza z tym. Mistrzu wziął to, co ostatnio. Natomiast Matim wziął to, co nie wiem, bo grałem z nim chyba tylko ten jedyny raz. Lekka piechota, lekka piechota, strzelcy, Niemcy, Niemcy. Tym się różni od leszcza. Co to ma dragoni, lekko koni, razy dwa, razem cztery. To już Niemców nie ma. Gwardia z Coldstream, piechota, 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 czyli na tym skrzydle nie ma czterech piechot bądź piechot, tylko cztery jednostki piechoty. Rangersi, Niemcy, piechota, Niemcy. A jakby tutaj był kolega Daro z walecznych Polaków, którzy <laughs> mają skrót grupy bohaterzy, no to na pewno by się wkurzył, jak można brać Niemców? W ogóle jak można nie grać, jak można grać w Napoleona i nie grać Polską? I to ja nie wiem. To już jest zdrada narodu. Ja mam trochę czasu. To niech tutaj szumi troszeczkę ta gra. Nie ma tu opcji wyszukiwania. No jak my teraz Daro znajdziemy? Tutaj może? No nie. Dobra. Czyli to sobie sami sobie znajdziecie grupę Waleczni Polacy, Bohaterzy. Jest taki fajny komentarz. Dołączy do nich Silvo z klanu Hoe, Hussars of Eternity. Swego czasu byłem tam. I napisał komentarz jako członek klanu Waleczni Polacy, czy coś, no, czy tam wnioskuję o zmianę skrótu grupy z bohaterzy na bohaterowie. Na co Daro mu odpisał, jak śmiesz w ogóle coś tutaj postulować, skoro nawet nie masz no, tagu grupy w niku, coś takiego. Ale wydaje mi się, że chyba on to ostatnio usunął. Nie wiem. A dobra, znowu faza taka, no, manewrowa. Tak, manewry. Po polskiemu pierdolenie się albo caskanie się. Troszeczkę ładniejszym językiem. O, słupki już? Mistrzu, ty nobie. O rany.
Słupków się nie stawia tak wcześnie, ludzie. Zapamiętajcie. Znowu was uczę, a nie powinienem. Chyba że jesteście w SUNTZU, no to, a to wtedy się uczy no, normalnie, nie tak, na filmiku. No. Pio. Kończę was uczyć. Nie będę was uczył. Jesteście sami sobie dołączycie do SUNTZU, to wtedy was będę uczył. O! No, zapraszam do SUNTZU. Niech wam będzie. Że mamy otwartą rekrutację. Tylko ja chciałem ostatnio ją zamknąć, ale i tak nikt nie przychodzi. Nikt nas nie lubi. Czy nie? Ujmijmy to inaczej. Wszyscy najlepsi już są od dawna u nas. O, Mederi. Proszę bardzo. Były członek husarii. Wie co dobre. Dobra. Więc co robi mistrzu? Mistrzu chyba szykuje się do ataku prawą flanką. Tutaj jest taka górka na tych trawiastych równinach, więc Matim, zajmując tą pozycję, ma troszeczkę przewagi. Mistrzu kampi za słupkami, bo jest nobem. No i Matim podbiega lekką piechotą i będzie strzelał. Wydaje mi się, że ma zasięg. No, widocznie nie ma. Ale pewnie no, mało brakuje. A mistrzu szykuje się do ataku na prawej flance. Matim się szykuje natomiast do obrony na swojej lewej flance. Ale to, czego Matim nie widzi, to ta dziura. A wiecie, co mistrz zrobi? Znaczy, co zrobiłbym ja na miejscu?
Panie! Panie! Atakują naszego generała!
Mówiłem ci, żebyś mi nie przerywał. No właśnie. Mistrzu, dlaczego masz tak głośno tego gościa, jak on cię wkurza na każdym filmiku? A otóż mam tak głośno tego... Cholera, tu już się biją. A otóż mam tak głośno tego gościa, ponieważ jak sobie gramy bitwę tak normalnie, nie na filmiku, tylko no, chociażby ten pojedynek klanowy, no to jak mi Raps coś gada bez sensu, no to ten gość musi się przez niego przebić. No dobra. I co by zrobił dzisiejszy mistrzu? Na pewno by tutaj przeatakował, zdobył możliwość wejścia na tył piechoty, znaczy na bok w sumie i by mu wszystko rozwalił. Okej. A to co się dzieje teraz tutaj?
Nasi ludzie uciekają, panie!
Nasi ludzie uciekają, panie. 1-0 dla mnie. Uhuhu. Kawaleria idzie na tą stronę. Tutaj lekka Matima, no proszę bardzo, atakuje ostro. Ale tutaj już kontratak mistrza, to nie zrobię w ogóle czworoboku. Tą jednostką piechoty. Milicja swej potędze rozstrzeliwuje gwardię z Coldstream, to jest najlepsze. Tylko mistrzu potrafi milicją pokonać gwardię. Pamiętajcie sobie. Chuj, że pomaga kawaleria. No jemu też pomaga kawaleria. No, <laughs> milicja forever. Ale morale ciśnie, łujacie. <laughs> 100 ludzi zwiali. Proszę bardzo.
A to co to jest takie, jakieś takie brzydkie? Ciekaj, nobie, jeszcze maszerujesz. Lol, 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 zaraz zginiesz, zaraz zginiesz. I zginie, patrz. O, atakuje lekką piechotę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Aha. No to jest najlepsze, no mają atak, znaczy rozkaz atakowania lekkiej piechoty, ale nie, jeden gość zahaczył czworobok, to wszyscy się rzucimy na ten czworobok. No bo czemu by nie powalczyć sobie z czworobokiem, zwłaszcza jak jesteśmy kawalerią. Nie? A dobra. A jakie siły mam kawalerii? O, tymi chyba maszerowałem, dopiero teraz zacząłem biec.
Nasi ludzie uciekają, panie!
No bo już w końcu o wiele wcześniej wysyłałem. No i w ten sposób flanka Matima zniknęła niemalże w trybie natychmiastowym. Tutaj jakiś czworoboczek zostaje rozstrzeliwany. Tutaj też po lekkiej piechocie mu się obrywało. Mistrzu cały czas kampi za słupkami jak jakiś ultranoob. Matim natomiast pozbywa się kawalerii z tej flanki. I co zrobiłby dzisiejszy mistrzu? Może jakieś skróty? Co? Czyli cy? Zrobiłby, czyli trzy już mamy. Co zrobiłby dzisiejszy mistrz, czyli d, czy d? Dzisiejszy mistrz, czy d? Nie, to dobry skrót. Nie, zrobiłby dzisiejszy mistrz, czyli 4 d. No, dzisiejszy mistrz zrobiłby troszeczkę inaczej. Aczkolwiek, no to jest jeszcze taka realizacja planu. O, tu ten mistrzu dostrzegł idealną okazję na wbicie się w bok lekkiej piechoty i wyeliminowanie najgroźniejszego elementu angielskiej armii oraz pozbycie się ostatniej jednostki kawalerii przeciwnika, gdzie mistrzów wciąż ma 3, z czego dwie mogą zginąć niedługo.
Nasi ludzie uciekają, panie!
O, proszę bardzo, generał zabity. Tutaj kontynuujemy szarżę. W końcu mistrzu wyszedł za tych słupków. I rautujemy, <laughs> ha, ha, ha. No tak, tak samo mamy kite i mamy kitujemy. Tak samo mamy raut i rautujemy. Ha! Adaptacja słowa. Proszę bardzo, zabity generał, jechanie od tyłu, morale pada. To samo co w przypadku leszcza. I no, jednostki mu wieją na sam widok i od dotknięcia kawalerii. No, ta się akurat trzyma. Teraz tutaj będzie, że okrążenie. <laughs> Nie wiem, czy okrążenie wpływa na morale jednostki. Chyba w Napoleonie na to nie wpływa. Generalnie chyba w ogóle nie wpływa. A powinno.
Nasi ludzie uciekają, panie!
A nie, nie sobie uciekają. No i tutaj atakujemy milicję. Pan Matim Mistrz noob nie rusza w ogóle kawalerii, ale może czeka na lepszą okazję. Albo, co bardziej prawdopodobne, w ogóle tego nie widzi. Zauważył. No. A właśnie, co tu zrobiłby dzisiejszy mistrzu? Dzisiejszy mistrzu, widząc, że te dwie kawalerie tutaj, no to może bym odpuścił, zniszczył te kawalerie i wtedy miałbym trzy kawalerie, żeby zniszczyć jak najszybciej mu to skrzydło. Ale akurat dobrze, że może tam pojechałem, bo miałem przecież doskonałą okazję, którą dobrze wykorzystałem. Zabiłem też generała. Więc widać, stary mistrzu, przynajmniej z tej bitwy, zrobił lepiej niż zrobiłby dzisiejszy mistrz. Szacun. Kurde, nie dość, że się niczego nie nauczyłem, to wychodzi na to, że jestem coraz gorszy. Dupa. Foch na członków SUNTZU, którzy mnie niczego nie uczą. Tylko ja muszę ich. To jest fair. No dobra, dobra, uczycie mnie. Raps mnie nauczył atakować. Czy w sensie to było tak. Ja nauczyłem Rapsa atakować, potem ja zapomniałem, jak się atakuje i Raps mi przypomniał. O, tak to było. No, miałem taki super spadek formy tuż przed finałem turnieju, jak walczyłem z Bartem. No i się bałem, że przegram, nie? A nie chciałem przegrać, bo lubię wygrywać. No, zwłaszcza jakiś tam turniej. No. No i poprosiłem, dawaj Raps, idziemy na trening. No i se potrenowaliśmy. I wszystko mi się przypomniało. To tak jak z testem. Możesz się uczyć, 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 ale jeśli się nie uczysz tuż przed, to i tak wszystko zapomnisz. Chyba że jestem tylko na tyle głupi, że wszystko zapominam tuż przed testem. I muszę siedzieć nad książką na przerwie przed. Ale z drugiej strony mogę się nie uczyć w ogóle. Siądę sobie z książką na przerwie przed i też jako tako jest. Dwuja będzie. <laughs> Ale dobra. Gadamy o tym. Widzimy no tutaj pościg za Matim. No właśnie, no. Leszczu to se leszczu se przychodził, a tutaj Mati mi zwiewa, no.
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
Chłopie, przegrałeś. Po co? Przynajmniej maszeruje, zapomniał biec. Co to walka wręcz? Nie. Stawianie się, takie do dupy. A jeszcze to nie jest takie chamskie jak EOS, no jeszcze dwie jednostki, które są cały czas ścigane, no. No ale EOS to nagina to po prostu do granic możliwości. Oni są nobami, nie dość, no, jak ja mówiłem, ruskie, każdy Rusek to noob i kiter. Jeszcze nie spotkałem Ruska, który by nie był nobem i kiterem. No i tak. I Ruscy zamiast doskonalić się w graniu w Napoleona, doskonalą się w kitowaniu, co czyni ich jeszcze, jeszcze większymi nobami. No bo kitowanie jest nubskie. 355 zabitych. Kitowanie jest nubskie.
Więc nie dość, że oni się nie uczą nic z Napoleona, czyli stoją cały czas na tym poziomie swojego nubstwa, to jeszcze uczenie się kitowania czyni z nich większych nobów, no bo to jest nubskie. Haha. No. To tyle chciałem powiedzieć. A takie, no do widzenia. Ewa.